Ten pojeb kiedy będzie już na całkowicie przegranej pozycji, to kliknie czerwony przycisk i wyjebie bombę nuklearną.
A mi się wydaje, że nie zrobi tego. I nie dlatego, że jest człowiekiem rozsądnym. No bo wyobraź sobie taką sytuację, kurwa. Wiesz, że i tak zginiesz, to w sumie chuj w ten świat, nie? Nie bierzesz żadnej odpowiedzialności za nic, jeśli do tej pory nie przejawiasz jakichkolwiek skrupułów. Ale na pewno dookoła niego są osoby, które wiedzą, że jak to zrobi, no to już nie będzie nic, nie? <clears throat> A myślicie, że nie ma <clears throat> nie ma x osób w jego otoczeniu, którzy tylko czekają, aż go nie będzie, aż osłabnie, żeby zająć jego miejsce? Jest dużo wpływowych ludzi, no kurwa, oligarchowie. Kurwa, typy mają jachty, mają fajne dupeczki czy coś. Na chuj mają, kurwa, ryzykować, że jakiś pojeb sobie wypierdoli atomówkę, kurwa, i, i świat zniknie. Wiesz, o co chodzi, nie? No. Nie ma interesu w tym, by pierdolnąć nuklearkę, ponad dwieście lat nie można wejść na teren po wybuchu. No nie masz akurat lumpy rację. Zależno... W duże... Chyba sto trzydzieści lat jest po, kurwa, bombie kobaltowej, a to jest dużo mocniejsze. Ale no, fajnie, że próbowałeś. Czy atomówka rozpierdala cały świat? Ciężko, żeby rozjebała cały świat atomówka. Musiała być, kurwa, niesamowicie duża, nie? Więc no, ja ostatnio oglądałem na YouTubie, są symulacje yy, ten. No taka, taka co na, bo Rosjanie ogólnie zdetonowali yy, na północy, na jakiejś wyspie yy, największą atomówkę w historii. No i jakby ją jebnęli, kurwa, w Polsce, to nie wiem, to na przykład całe, kurwa, Mazowieckie by poszło się jebać, nie? Ale to już takie fuj, fuj, fuj. Ogólnie też jest coś takiego, yy, że uderzenie bomby atomowej zmienia trochę w jądrze Ziemi, czy ja nie wiem, jak to się nazywa, ale zmienia trochę, y, zmienia trochę y, poruszanie się planety. Ja nie wiem, na ile to jest prawda, ale kiedyś, i to było, kurwa, już yy, no, w chuj lat temu, że wystarczy, że wystarczy ileś tych bomb i nawet nie tyle, że zniszczysz Ziemię, ale wypierdolisz ją z tego tego. Yy, ten, no. Nie wiem, jak, jak to się nazywa to po polsku? Oś Ziemi, to jest prawda. Okej. No. I że, i że to, i że to może być najgorsze, że, że ten, że tam, nie wiem, żeby coś powiedzieć, jak dziesięć atomówek pierdolnie w różnych miejscach naraz, to, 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 to się popsuje, no. Orbita. Trajektoria. O, chodziło mi o trajektorię. No.
Ogromne miasta też zmieniają orbitę? No tak, tylko wiesz, jedną rzeczą jest to, jak, jak delikatnie się to zmieni i wiesz, i, i koniec końców jest, bo, bo Ziemia tam czy się przybliża do czegoś, czy oddala, to jest normalne, nie? Ale jakby kurwa nagle się w, w chuj coś zjebało. No. Rosja ma siedem tysięcy siedemset atomówek? No nie podejrzewam, no kurwa, wystrzeli jedną, to inni wystrzelą po jednej i kurwa już jest game over, nie? No a na przykład naukowcy twierdzili przy projekcie Manhattan, że atomówka rozpierdoli atmosferę. No nie wiem, no. W sumie mi trochę tych, mi trochę zostało petard achtungów tych kurwa wielkich z Sylwestra. Ale uważam, że nie byłoby to jakimś tym. Byłoby to bardzo zwyrolskie, jakbym, jakbym pojechał na przykład do Przemyśla i to rzucał w losowych miejscach. No mi, ale oczywiście, że broń atomowa to jest przede wszystkim broń psychologiczna. Zobacz, Pakistan z Indiami się kurwa nienawidzą. Się kurwa nienawidzą. I dlaczego, i dlaczego ten? Dlaczego się nie atakują? Bo zarówno Pakistan, jak i Indie mają broń atomową. Izrael, tak szczerze, jest w paszczy lwa. O, kurwa, nikt ich nienawidzi dookoła ten. Nikt ich nienawidzi dookoła ich... Ym... No żaden z ich sąsiadów, no kurwa, nienawidzą się ze wszystkimi. Zresztą yy, nie dziwi was to, że Izrael nie jest w tym, że Izrael nie jest w, w Europie, a gra na przykład eliminację do mistrzostw tam Europy czy, czy świata, yy, no do Europy, no to musi. <laughs> Że, że grają jakby było, jakby byli państwem europejskim. No, a to dlatego, że kurwa było, no byłoby w kurwa duże prawdopodobieństwo, że, że tam coś się odjebie, nie? Jakby grali w, w no, w ich otoczeniu, no. No Kazachstan to samo, no. No.